Siemano, z tej strony Maciejos. Witam was bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym, który będzie dotyczył reklamacji y, serwera log, y, serwera klanu w World of Tanks L O K Liga Obrony Kraju. Serdecznie zapraszam do tego klanu. Znaczy, no właściwie chciałem to powiedzieć, że bardzo serdecznie zapraszam. Yy, a na końcu jeszcze zapowiem jakby tak konkurs, nagrodę, coś w tym stylu. Yy, jak na razie klan jest pięć dni. Ja jestem cztery. Yy, to jest ogółem mój kuzyn Luxor, którego pewnie znacie. A tu są, jak widać, dwaj gracze, którzy doszli, więc klan liczy czterech. Yy, czterech, czyli nawet sobie na szóstkę nie zagramy twierdzy. Więc co my tam mamy yy, mówić? Przeczytam jeszcze to. Czyli klan zasponsorowany przeze mnie, który jest jednym z dowódców sponsorowanym przez niego oraz przez Luxora, który również dowodzi, zajmuje się re-, reklamacją, reklamowaniem klanu oraz rekrutacją. Ja też się tym zajmuję, a nie tak jak jest tu napisane, a Maciej z graniem. Nie, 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 ja też się tym zajmuję, też reklamuję, też e, dowodzę, te, wszystko. Czekamy na ciebie i twoją załogę. Wymagamy, wymagany X tier. Tutaj nasz jakby opis, zabij i wycofaj. Jeszcze tutaj tabliczka. Aby dołączyć do naszego klanu potrzebny y, dziesiąty tier. Znaczy najlepiej jest tak. Szósty, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Od dziewiątego do dziesiątego. Ponieważ y, szósty na twierdzę szóstych tierów, ósemka na ósemkę, dziewiątkę jeszcze dopuścimy na C W i dziesiątkę oczywiście jak najbardziej. Y, y, zapraszamy. I teraz przyszła ta wielkopomna chwila, w której zapowiem y, jakby ten konkurs, czyli jak napiszecie do mnie, w opisie będzie wszystko podana stronka klanu, yy, podany mój nick, więc wszystko będzie. Ci, co pierwsi, pierwszy, pierwsze trzy osoby, które przyjdą yy, do naszego klanu, i napiszą mi, że obejrzeli ten filmik i z tego filmiku są, dostają oficer wywiadu. Pierwsza osoba, pierwsza osoba oficer wywiadu, grude, drugie dwie kwatermistrz. Czy nagrody są fajne? No moim zdaniem tak, bo byście musieli zaczynać od rekruta, szeregowy, młodszy oficer, rekruter yy, i dopiero tam się strasznie starać, żeby dostać te. A tak na dzień dobry będziecie już mieli takie rangi, więc ja zapraszam, bo moim zdaniem warto. I jakbym widział takie coś, to bym od razu odpalał y, wota i pisał. Więc jeżeli chcecie bronić swojego kraju, zapraszamy do nas w nasze szeregi. Serdecznie zapraszamy, przyjmiemy z otwartymi dłońmi. Więc trzymajcie się, na razie.